Japonia taka ciepła. Te tropiki. Jak przyjemnie. I jesteśmy w Sanjo. Dojeżdżamy do warsztatu pana Watanabe. Mamy troszkę kamieni.
They are all Japanese?
Yes,
W większości japońskich.
Do you know them?
Dużo.
Couture. Yeah, couture.
Cała masa
From Germany.
kamieni do ostrzenia. Ponoć są na sprzedaż, więc na pewno coś kupię ciekawego do kolekcji. Tutaj mamy małą debę. Z dobre 2 kilo stali. Nie wiem, jak duże ryby trzeba tym kroić, ale wow.
ポーランドの言葉ですか？
だと思います。
Poland.
はい。
ポーランドね。
Polecam. Jesteśmy w kolejnym warsztacie.
あ、これも自分で。
全部手作り。
ほう。
Tutaj mamy klasyczne japońskie stanowiska szlifierskie, wielkie kamienie zanurzone w wodzie. Dzięki temu, że są zanurzone w wodzie, można bezustannie szlifować bez obawy o przegrzanie noża. Pozazdrościć. Czas na kolejną kolację, tym razem na shabu shabu i sashimi. Tutaj prawdopodobnie z suchym lodem. A tu mamy krowi język.
Okropne.
Mniam. Więcej shabu shabu, więcej języków, więcej wieprzowinki.
Shabu shabu. <laughs> We are like Chinese taking pictures and videos. <laughs>
Najpierw warzywa, grzybki, później powędruje mięso.
To jest język.
Gdyby ktoś kiedyś narzekał na zaspy w Polsce, tutaj są większe ode mnie. Jesteśmy w miejscowym sklepie z nożami i wszelkimi takimi kraftowymi rzeczami. Także miłego oglądania. Tutaj mamy nożyczki, tak zwane hasami, i pokazany proces powstawania krok po kroku.
Dosyć charakterystyczny kształt. No ale tu w sumie nic ciekawego. Tutaj mamy ręcznie kute gwoździe i części do zawiasów. Podejrzewam, że wszystkie pokazane dzisiaj rzeczy będą jakby powstały tutaj na miejscu w Tsubame Sancho. To mi się wyjątkowo podoba, dobry design. I narzędzia precyzyjne, pomiarowe, suwmiarki i nie tylko. Również dłuta, wszelkie rzeczy związane z drewnem. Świetne japońskie piły. Więcej młotków. Tutaj widzimy przykładowe rękojeści noży, najczęściej występujące. Nie są to żadne customy, ale też są dobrej jakości. Nożyczki i sierpy. Są również wszelakie noże do drewna, w tym dłuta. Jedne z najlepszych narzędzi na świecie. A to jednak jest największa deba, jaką widziałem. Dla porównania szerokość mniej więcej mojej dłoni, długość no długa. O, mają również maguro hocho. Nóż do tuńczyka. Duża ryba, duży nóż. Może trochę noży. Czas na sobę i tempurę.
Sauce. Oh, I thought it was like white liquid and it was full of it. And
Ponoć już jedzie, ja go jeszcze nie widzę. Fajne mają też Shinkanseny, bo każda linia, jakby tam każdy właściciel linii ma swój Shinkansen charakterystyczny pod względem kształtu, koloru. O dobra, teraz widzę, nadjeżdża. Jedzie, jedzie, jedzie. Jedzie, jedzie. I jedzie. Jest i on.
Ciuchcia. Dojechaliśmy do Takasaki. Różnica w pogodzie kolosalna. 2 godziny drogi, a tutaj kilkanaście stopni, słoneczko, gdzie tam zaspy większe ode mnie i mróz. Udajemy się w góry, do onsenu. Onsen chyba się nazywa Fujioka. A jutro po onsenie już do Tokio i z Tokio do domu. Dojechaliśmy na miejsce, gdzieś w górach. Tutaj mamy nasz onsen. Niestety wnętrza wam już nie pokażę, to znaczy samego onsenu, w sensie łaźni, no bo wszyscy będziemy na golasa, to jest oczywiste, więc zakaz nagrywania, bo by nas katanami pociachali. Tradycyjne japońskie wnętrze, czyli buty na zewnątrz, kapciuszki albo skarpetki i zmierzamy do salonu sypialni, czy czegoś w tym stylu.
Ale dobre! O kurde.
Mamy tutaj maty tatami
Ruszę się?
ze słomy ryżowej, o ile dobrze pamiętam.
Zobacz, jakie super. Naprawdę fajne.
Fajne, tradycyjne wnętrze. Na tym śpimy, futon,
Nie.
szafki z przesuwanymi drzwiami i piękny widok na miejscowe góry, tudzież pagórki, bo one nie przekraczają 600 chyba 70 metrów wysokości, jakoś tak.
Nie tak nie czujesz takiego. Nie, to tak. Back scratcher.
Ale i tak piękny widok. Jedziemy do Tokio. Nasz Shinkansen już wjeżdża.
To jest no.
Strasznie długi. W tle kolejny sklep z nożami. Zaraz się tam udamy. Nie wiem tylko, czy wolno będzie fotografować i nagrywać.
Można.
Na wejściu witają nas kamyki do ostrzenia i mnóstwo noży.
Chodź, idziemy tutaj.
Pokaz ostrzenia. To jest sklep ze słynną japońską sztuczną żywnością z plastiku.
Człowiek robi się głodny, jak to wszystko widzi. Wszystko z plastiku. Sówka. Po drodze do Mandarake znaleźliśmy kocią kawiarnię, dużo lepszą niż te w Polsce, także mają całe mnóstwo kotów zadbanych, puchatych, w tym japońskie odmiany. Jakieś 24 koty. Miau, miau. Jakiś krótkonogi. Wszystko żywe. Kto to taki ładny? Wszystkie takie śpiące. Nigdy nie widziałem takiej kosmatej, kudłatej odmiany. Taki niby dachowiec z płaskim pyszczkiem, a taki zmechacony. Kolejny śpiący. Idziemy teraz do Mekki wszystkich otaku, innych mangozjebów, takich jak ja między innymi, czyli do Mandarake Kompleks w Akihabarze.
Mam nadzieję, że da się tam nagrywać. Cała ulica zapchana anime. Miejscu. Te wszystkie piętra to są sklepy z mangami, figurkami, anime, pornosami i całą resztą fajnych rzeczy. Tak wygląda raj. Niestety piętro szóste i piąte musiałem pominąć z nagrywaniem, gdyż znajdywały się tam ostre pornosy dla różnych orientacji, także pomińmy to. Tutaj mamy akurat Pokemony. Mandarake to jest taki antykwariat właśnie z nowymi i starymi rzeczami związanymi z tematyką manga, anime. Jak na razie same samochodziki i figurki. Szukam dokładnie prezentu dla mojej dziewczyny. Zbieraczki lalek BJD. O, nie, to nie to. Ale takie figurki też są. Ha, ha, ha.
Się. Co to? Nie.
Nie, to nie to. Wokaloidy. Roboty. O, fokus, autofokus, złap się, no. Proszę mi tu ostrzyć. Może komuś lalkę. Znalazłem figurki Sailor Moon. Na prezent też się nadadzą. A może lubicie stare gry na Nintendo i tak dalej. Są ich miliony.
And computer games too.
Po licznych problemach cudem dotarłem na lotnisko. W ramach nagrody udon z wieprzowinką. Zjem, wsiadam na pokład samolotu i wracam do Polski. Także dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.